Dnia 22 grudnia 2009 roku uczniowie Gimnazjum Publicznego w Nurcu Stacji zgromadzili się na sali gimnastycznej w celu obejrzenia inscenizacji bożonarodzeniowej.
Pan sądzić będzie krańce ziemi i da moc królowi swemu i wywyższy róg pomazańca swego.
Oto Panna pocznie i porodzi syna, i nazwie go imieniem Emanuel.
Będąc jeszcze dzieckiem, nim do klasztoru wstąpiłam, miałam liczne wizje odnoszące się przede wszystkim do Starego Testamentu. Później mniej, ale za to takie,
Tegoroczne jasełka zostały przygotowane przez panią Jadwigę Radziszewską, księdza Wiaczesława Domorackiego i panią Danutę Borkowską-Siwiak z udziałem uczniów z różnych klas.
Widziałem świętą dziewicę, krótko po jej ślubie w domku w Nazarecie. Józefa nie było w domu. Udał się wtedy z dwoma bydlętami jucznymi w drogę do Tyberiady po swoje narzędzia.
Za dekorację sali gimnastycznej odpowiedzialna była pani Magdalena Wawrzyniak.
Gdy Maryja rzekła, niech mi się stanie według słowa Twego, widziałem postać Ducha Świętego z twarzą ludzką.
Uroczystość urozmaicał chór wykonujący kolędy katolickie i prawosławne przy akompaniamencie fletów.